Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj będzie recenzja, na którą wielu z Was czekało. Prosiliście o słuchawki HyperX Cloud Revolver. Oto one w rozpakowaniu widzieliście, ale dzisiaj poznacie pełnię moich wrażeń i powiem Wam, że to będzie wesoła recenzja, ponieważ tutaj przy testach tych słuchawek naprawdę miałem świetny ubaw. Nie dlatego, że są jakieś zabawne, śmieszne, ale dlatego, że po prostu rozkładały mnie na łopatki w każdym elemencie. Tak jakością wykonania, tak komfortem, tak mikrofonem, jak i jakością dźwięku. Są po prostu niesamowite i powiem Wam, że recenzja będzie pełna ciekawych informacji o tym headsecie. Tak więc zaczynamy, zapraszam Was. No i oto one, HyperX Cloud Revolver. Słuchawki, powiem Wam na wstępie, że rewelacyjne, mogące śmiało konkurować z poprzednikami, czyli HyperX Cloud 1 i HyperX Cloud 2. Jak widzicie, zmienił nam się design, natomiast co pozostało, to bardzo wysoka jakość wykonania oraz niesamowita jakość dźwięku. Tutaj w tej wersji Revolver mamy 50 mm przetworniki dynamiczne, neodymowe magnesy, oczywiście i pasmo przenoszenia, uwaga, od 12 Hz do 28 kHz. Producent chwali się, że te słuchawki zapewniają dźwięk klasy studyjnej i jestem w stanie się z tym zgodzić. Posłuchajcie o tym w dalszej części recenzji. Mamy mikrofon odłączany, który nagrywa w paśmie od 50 Hz do 18 kHz z czułością minus 40 dB. Słuchawki wykonane są z wysokiej jakości materiałów, jest to skóra, jest także aluminium oraz mamy bardzo wysokiej jakości pady, o których też posłuchacie za chwilkę. Ale najpierw zobaczmy sobie przewód, a raczej na dobrą sprawę dwa przewody, ponieważ pierwsza część wychodząca ze słuchawek na stałe przyczepiona posiada czteropinowego mini jacka, którego możemy podłączyć do tabletu, do smartfonu, do jakiejś MP3, do wszystkiego co chcemy. Wtedy możemy korzystać też na tablecie, na smartfonie już z mikrofonu. Przewód wychodzący ze słuchawek ma metr długości, czyli taki bardzo podstawowy, jest dość gruby, ale miękki, posiada też fajny oplot zabezpieczający go przed uszkodzeniami. Oczywiście pozłacany wtyk mini jack jest. No i następnie mamy coś takiego, zobaczcie, tutaj wchodzi ten właśnie przewód w ten sposób. Tutaj mamy ponad 1,60 m przewodu, mamy właśnie taki Pilocik, jest klips do przypięcia do ubrania, potencjometr do regulacji głośności, ciszej, głośniej i włącznik, wyłącznik mikrofonu. Jak się pojawia czerwień, to znaczy, że jest wyłączony. Oczywiście, no powiem Wam, ten pilocik taki zwykły, jak to w słuchawkach, taki pusty, troszkę tandetny, błyszczący, ale to jest tylko regulacja głośności. Najważniejsze są same słuchawki. No i potem mamy znów taki właśnie przewód mięciutki w grubym oplocie i pozłacane tym razem 3-pinowe mini jacki do mikrofonu, do słuchawek, tak żeby rozgałęzić to sobie do peceta. Zanim Wam je dokładnie pokażę, pora jeszcze poznać ich wagę. Tarujemy stojak pusty. Ok, mamy 0 i sprawdzamy HyperX Cloud Revolver z mikrofonem dołączonym. Zobaczcie, mamy 367-68 gramów, czyli w sumie 376 producent podaje na stronie, więc headset mogłoby się wydawać już wagi ciężkiej. No tak pokazuje waga, nie da się tego ukryć, ale nie odczuwamy tego nosząc je na głowie, ponieważ są tak wygodne, tak dobrze dopasowane, że nie ciążą. To jest na pewno ich ogromny plus. Już im się dokładnie w tej chwili przyjrzymy. Na początek zobaczcie, mikrofon, który wyczepiamy bez problemu. Mikrofonu posłuchacie też za chwilkę. Mikrofon się dogina, jest elastyczny, jest dobrze wykonany. Jest to mikrofon jednokierunkowy, więc oczywiście wpływa to też na jakość dźwięku. I jak go chcemy, to sobie wpinamy, cyk i jest gotowe. Jak nie chcemy, to go sobie wyjmujemy i nie używamy. No i po kolei mamy pałąk wewnętrzny z logo HyperXa, bardzo ładna obszycia, wysoka jakość skóry. Tutaj sztywny pałąk metalowy i system automatycznej regulacji, znany z wielu słuchawek, bardzo dobrze sprawdzający się, tutaj chodzący mega lekko. Od spodu mamy wypełnienie mięciutkie. Tak więc ten pałąk do głowy dopasowuje się bardzo dobrze, górę głowy nam otula po prostu. Mamy też zabezpieczone oplotem przewody wystające tutaj, przechodzące do przetworników. Zobaczcie, mamy odpowiedni zapas. Przewód zakotwiczony jest bardzo poprawnie, nie ma tutaj żadnych luzów. Jest jeszcze taka osłonka, więc to się trzyma super. Następnie ten metalowy pałąk przechodzi tutaj też w metalowe elementy, a na tym jest dobrej jakości plastik. Odrobinka połysku, jak widzicie, logo HyperXa, no i takie troszeczkę tandetne, czerwone tutaj plasticzki. Powiem Wam, samo logo jest ładne, te plasticzki niekoniecznie. Troszkę wygląda to z daleka, na opakowaniu też wyglądało, jakby to był jakiś element z LEDami, ale jest to po prostu plastik. Tak więc, <laughs> no, kwestia gustu co do tego elementu. Mi akurat nie przypadł aż tak do gustu, natomiast ogólnie słuchawki wyglądają ładnie, są czarne, stonowane i mają takie właśnie czerwone kilka elementów jako przycia i te tutaj ozdobniki. Oznaczenie oczywiście lewa, prawa występuje jak najbardziej, więc nikt się nie pomyli. I mamy tutaj też obwódki z błyszczącego plastiku. Na szczęście tych połysków jest niedużo. Zobaczcie, tutaj nauszniki same też się ruszają, więc to dopasowuje się też w tych płaszczyznach do gracza.
Rozszerzają się bezgłośnie, co jest bardzo fajne. No i mamy tutaj takie elementy wentylacyjne, czyli słuchawki typu półotwartego. No i bardzo ważny element słuchawek, czyli pady i przestrzenie. Widzimy przetworniki w środku. Mam tutaj tylko gąbeczkę, czucie w środku, natomiast mamy sporo pianki, bardzo miękka memory foam, bardzo miła w dotyku skóra, po prostu świetna, rewelacyjna. Nic się tutaj nie ubija, nie ugniata, memory foam zawsze powróci do swojej pierwotnej objętości. No i wnętrza, zobaczcie, bardzo duże. Już je mierzymy, specjalnie dla Was zawsze ten pomiar robię, żebyście wiedzieli, czy Wasze uszy się tu spokojnie zmieszczą. Dobra. Ja muszę nawet rozciągnąć bardziej, bo są bardzo duże. Zobaczcie, w tej płaszczyźnie mamy 70 mm, czyli bardzo dużo, a tutaj mamy no 45, prawie 50, więc bardzo dobrze, że jest to rozciągnięte właśnie w takie jajo, niż miałoby to być okrągłe, ponieważ okrągłe słuchawki czasami cisną górę czy dół uszu, a tutaj mamy taki anatomiczny kształt ucha. Każde uszy praktycznie tutaj wejdą. Prosiliście mnie też, żeby mierzyć głębokość, jakby ktoś miał odstające uszy, więc już sprawdzamy. Jest to około niecałych 2 cm, 18 mm plus minus, jeśli chodzi o głębokość, więc jak na słuchawki tego typu są też dość głębokie. Dlatego jak ktoś ma uszy i duże, i odstające, powinny się bez problemu zmieścić. Po prostu bardzo dobrze tutaj HyperX pomyślał o tym, żeby te pady były i tutaj przestrzenne pod tym względem i też w miarę głębokie tej pianki, żeby było dużo. Zobaczcie, moi drodzy, jakie to jest mięciutkie, po prostu trzeba się nad tym troszkę pozachwycać. Jakość skóry, uczucie w dotyku, po prostu rewelacja i bardzo ładnie to pracuje, z tego dużo, świetnie to się sprawdza w praktyce. Tak więc słuchawki po prostu pięknie wykonane, pięknie zaprojektowane, wykonane z materiałów naprawdę wysokiej jakości, poza właśnie paroma szczegółami, które tak średnio mi tutaj się spodobały, ale ogólnie rewelacja. No i kolejna część recenzji, nieodzowna testach headsetów dla graczy, czyli test mikrofonu. Mikrofon jest na miejscu, jak widzicie. Ja sobie założę ten headset, ok. <laughs> Jak zwykle bardzo wygodny. Dobra, dognę go sobie troszeczkę i teraz myślę, że zrobimy ten test na dwa sposoby. Najpierw poprzez mini jacka trzypinowego. Dobra, wyłączam dźwięk z rejestratora cyfrowego, z mojego mikrofonu krawatowego. Ok, wyłączony. Słyszycie przez chwilę dźwięk z kamery. Podpinam mikrofon HyperX Cloud Revolver. 3, 2, 1, odpalam. Widzę, że siła sygnału jest bardzo duża. Jaka jest jego jakość, możecie w tej chwili ocenić. Myślę, że nie rozczarował Was ten mikrofon. I teraz przerywamy jeszcze na chwilę i spróbujemy innej opcji, tak jakby podłączyć bezpośrednio chociażby do smartfona, tym tutaj czteropinowcem, przejściówkę od Tascama. Dobra, podpinam No i ponownie, dobra, teraz nagrywa. Ponownie ta siła sygnału jest naprawdę duża. Myślę, że jakość się nie zmieniła. Po prostu mamy dwie możliwości podłączenia albo do urządzeń mobilnych czteropinowcem, do tabletów, do smartfonów, albo rozgałęźnik na peceta. Wtedy mamy dwa wtyki trzypinowe i ta jakość dźwięku jest niezmiennie wspaniała. No dobrze, widzieliście naprawdę wiele. Pora podsumować, czy ten headset jest wart swojej ceny. No cóż, w tej chwili HyperX Cloud Revolver kosztują jeszcze swoje, ponieważ około ponad 5 stówek. Dokładne ceny macie w opisie filmu. Natomiast pytanie, czy są warte swojej ceny? Tak, są warte swojej ceny. Jak widzieliście, są wykonane ze świetnej jakości materiałów. Mają też bardzo fajny design, po prostu są ładne, atrakcyjne. Po drugie, mają też świetne pady memory foam, bardzo mięciutkie, duże przestrzenie, każde uszy do środka wejdą. Co za tym idzie, też mamy bardzo dobre dopasowanie do gracza, bardzo dobre wygłuszenie i świetny, po prostu rewelacyjny komfort noszenia. Brak ucisku od tej strony, pałąk samodopasowujący się, po prostu jest rewelacyjnie, jak w najlepszych słuchawkach audio typu premium. No i przetworniki są tak dobre, że nadają się i do słuchania muzyki to na bardzo wysokim poziomie i do grania w gry komputerowe. Tak więc pozycjonowanie, kroki, wystrzały, wybuchy, wszystko brzmi bardzo wiernie, bardzo szczegółowo, ale uwaga, przy słuchaniu muzyki, nawet klasycznej, bardzo dużo szczegółów, bardzo szeroka scena, bardzo dobra jakość dźwięku i to już nawet na zintegrowanej karcie dźwiękowej. Jak macie już chociażby jakiegoś lepszego Realteka na płycie, z takich chociażby płyt gamingowych, to wystarcza. Jak macie dobry DAC, to jest rewelacyjnie. Więc naprawdę słuchawki i do muzyki, i do gier. I teraz powstaje pytanie, czy jest to konkurencja dla HyperX Cloud pierwszych i drugich. Jest, moi drodzy, i to ogromna, ponieważ te słuchawki moim zdaniem wykonane są jeszcze lepiej. Mają większe wnętrza tych nauszników. Pozbyto się lekkiego ucisku, który jednak przy HyperXach, przy dłuższym użytkowaniu, jak miałem je na głowie, to się pojawiał. Troszeczkę mnie one od boków tutaj męczyły. W przypadku HyperX Cloud Revolver tego po prostu nie ma. Odłączany mikrofon jest, jak jest z jego jakością, słyszeliście, nie jest źle. Mamy też dwa przewody, smartfonowy oraz typowo pecetowy. Ostatnimi czasy na moim kanale staram się nie szastać rekomendacjami, zachowywać tylko dla najlepszych sprzętów i dzisiaj właśnie taki sprzęt się pojawia. HyperX Cloud Revolver. Dostają ode mnie pełną dychę i rekomendacje kanału. Są to słuchawki, które szczerze Wam polecam. No i co do konfrontacji z tymi cloudami pierwszymi i drugimi. Pamiętacie, jak był test u mnie chociażby jedynek, one też swoje kosztowały, teraz są dużo, dużo tańsze, często są w promocjach, można je kupić dużo taniej. I także te rewolwery nie będą wiecznie kosztowały po 500 zł, bo za jakiś czas może to już być 400-350 zł, wtedy to już w ogóle będzie rewelacyjny stosunek jakości wykonania, jakości dźwięku do ceny. W tej chwili, jeśli nie szkoda Wam 5 stówek na słuchawki, gorąco polecam. Tak więc na dzisiaj to by było na tyle. Jeśli ten film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to najlepiej od razu, a obiecuję Wam mnóstwo nowości, codziennie nowe filmy. A jeśli już subskrybujecie, polećcie kanał znajomym, którzy jeszcze o mnie nie słyszeli, a myślicie, że takie recenzje im się przydadzą. Tak więc widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!